Podpowiedź dnia. Zbyt duża ilość ostrych przypraw szkodzi na żołądek. Okej. A jaki to ma związek z grą? Okej, game, whatever. Witajcie wszyscy, tu Kleo mówi do was i po długim czasie zapraszam was do oglądania dalszych przygód Torina w jego świecie. Ostatnim razem skończyliśmy w bardzo szybkim tempie skończyliśmy pergolę. No niestety kraina była piękna, ale nie było w niej dużo do roboty. A teraz znaleźliśmy się...
No, I refuse to go back. I must find my parents.
Okej. Ale zanim sobie powtórzymy, gdzie się znaleźliśmy, na końcu tam poprzedniego wideo, które robiłam, o matko, nie pamiętam nawet kiedy, <laughs> wspominałam, że będę dodawała komentarz do scenki, którą widzieliśmy. Przyznaję, nie do końca pamiętam, co ja wtedy chciałam dokładnie powiedzieć. No ale nie trzeba być wielce domyślnym, żeby zobaczyć, że Licentia i wujek Samozło są w spółce, no, współpracują ze sobą. A naszemu bohaterowi wujek Samozło powiedział, żeby do Licentii iść, więc... Nie wiem, zacznijcie sobie te fakty wszystkie łączyć do siebie i może już zaczniecie dochodzić do pewnych wniosków. Bądź co bądź zaczyna się robić ciekawie. No, ale zobaczmy, co my tu mamy. No, jak widzimy, znaleźliśmy się w jakiejś jaskini pełnej lawy, ale widać wyraźnie, że możemy coś zrobić z tą szafką. Bo jak widzimy, no tutaj jest strzałka, ale czy możemy wyjść?
There's a door back here, but it won't open. And there's no knob.
No właśnie, są drzwi, ale są one zamknięte, więc no, skoro jest tutaj szafka, to może ta szafka nam coś podpowie.
Is that writing? It's so dirty I just can't tell.
Ale widzimy, że mamy tutaj drzwiczki, więc otwórzmy je. Coś tu mamy, jakieś pudełko.
No, ładnie tak skopać, drzwi zamykać. Co my tu mamy? Zamknięta butelka. No oczywiście, żeby ją otworzyć, właśnie, szczerze mówiąc, zapomniałam o tym. <laughs> Mówiąc właśnie, że podgląd jest potrzebny tylko raz. Nie, jest potrzebny dwa razy, a teraz sobie nawet przypominam, że na dobrą sprawę trzy. Przepraszam za ten błąd, no ale trochę mi się zapomniało. No i żeby się dowiedzieć właśnie, co jest we wnętrzu tej tajemniczej butelki, trzeba ją zrobić na podgląd i ją otworzyć.
Ooh, smells like ammonia.
Czyli możemy rozumieć, że mamy butelkę z nasączonymi chusteczkami. No, chusteczki amoniakowe. No to skoro mamy chusteczki, no to przetrzyjmy sobie blat i zobaczmy, co tam jest napisane.
Welcome to Asthenia. Huh.
No, czyli już wiemy, gdzie jesteśmy. Czyli dobrze, miałam rację właśnie mówiąc, że wymawia się to Asthenia. Tak w ogóle to będąc w liceum mimo wszystko słuchając lekcji geografii, chociaż geografia w liceum to było coś potwornego, jeżeli w gimnazjum było lepiej. <laughs> Ale to nieważne. To nie jest to, że ja nie lubię tego przedmiotu, ale uważam, że program jego nauczania jest bez sensu. Powinniśmy się na geografii uczyć bardziej istotnych rzeczy niż się uczymy. I właśnie kiedy się uczyłam o warstwach Ziemi, była astenosfera. I kiedy pierwszy raz usłyszałam tą nazwę, od razu mi się przypomniała właśnie Asthenia Storina. I myślę, że to na pewno ma związek ze sobą, że właśnie ta kraina dostała swoją nazwę od właśnie astenosfery. A dlaczego? To będziecie mieli pewność, kiedy wyjdziemy na zewnątrz. Więc mamy tutaj przycisk, kliknijmy go, pac i widzimy, że otwarły nam się drzwi. No to wyjdźmy na zewnątrz. No i właśnie dlatego dostało to nazwę od astenosfery. <laughs> Ta, pełno lawy i ziemia gdzieniegdzie. Have fun. Idźmy może najpierw w tą stronę.
That must be where the people lived who defended this island.
Okej. Czy możemy coś zrobić z tym?
Możemy tu usiąść, ale widzimy, że jesteśmy bardzo no, to nie jesteśmy lekcy, jesteśmy ciężcy. I widzimy, że możemy coś położyć po drugiej stronie, więc... Co należy zrobić z tą wagą tutaj, dowiemy się później. No bo jak widzimy, jesteśmy sami na wyspie otoczonej lawą. Więc fajnie by było jakoś się stąd wydostać. A co mamy tutaj? Matko moja, przepraszam. <laughs> A czasem mam takie ranne kichawki, jak już wiecie.
That spit of land over there must be the way out of here. The trouble is, you can't get there from here.
No, nie da się ukryć Torin. Ale co mamy tutaj? To mi coś przypomina. I myślę, że wam też. A jeśli komuś nie przypomina, to nie będę mówiła. Na pewno ten ktoś się zrozumie, jak zacznę już robić odpowiedni staw. A co mamy tutaj? Tu mamy jakąś dziwną machinerię. Nie wiem, co to ma przedstawiać.
Well, it's nice to see a military-industrial complex with a sense of humor. Of course, maybe that's why there's no one left around here.
Kompleks wojskowo-przemysłowy. Okej. Ale widzimy, że możemy nacisnąć ten guzik, więc zobaczmy, co się stanie. I ten dźwięk jest dziwny. W ogóle cały ten proces jest dziwny.
Oof! Stone cannonballs? Man, these suckers are heavy.
Właśnie, są ciężkie. Kamienna kula armatnia. Czyli teoretycznie, mając taką kulę u siebie w torbie, stajemy się ciężejsi.
A jak widzieliśmy tam ten znak, to aby ta klapa się otworzyła, musimy tak operować tą wagą, aby była na równi. Czyli z tego wniosek, że po jednej stronie powinniśmy być my, a drugą stronę powinniśmy adekwatnie czymś obciążyć. A co lepiej, bo nie obciąża jak kamienna kula armatnia. Więc na razie nie pamiętam dokładnie, nie chcę strzelać, ile powinno być tych kul. Więc na razie włóżmy jedną. I to na pewno nie będzie wystarczająco, ale... O, zdecydowanie za mało. Więc wezmę od razu jeszcze z dwie. I wtedy zobaczymy, jaki będzie tego efekt. No to go! Co prawda mogę sobie przyspieszyć cały proces i zazwyczaj jak grałam, to tak robiłam, no bo ile razy można oglądać jedną i tą samą scenkę. Ale nie będę wam odbierać tej przyjemności z patrzenia, jak szalone to jest. <laughs> Nie wiem, sobie jakieś dziwne elementy minigolfa i kule armatnie. I to było bardzo inteligentne. Tak, jak widzieliście wtedy po raz pierwszy podczas tej animacji się lekko przesunęłam, albowiem trzeba się przesunąć, żeby Torin łaskawie złapał tą kulę. Aj! No to się naogląda się o jeden raz za dużo. <laughs> Sorry. Ogólnie wam powiem, że jak Pergola jest jedną z moich ulubionych, tak Asthenia jest jedną z moich... No, złapał. Mniej ulubionych, dlatego że wiecie już, jak bardzo lubię chodzenie w tą i z powrotem. A ta kraina ma dwie sekcje, które są oparte na bardzo długim i irytującym chodzeniu. Myślę, że ten... Nie! Kleo, idioto! Jeszcze raz! Crap! Oh, crap and bloody hell. <laughs> Nie, ja rozumiem, że raz się robi taką głupotę. No dobra, dwa. No ale trzy razy! Ludzie! Nie! Nie no dobra, może nie trzy razy, może to był drugi, no ale sam fakt. No i może wykorzystam tą sekcję tego chodzenia, aby pogadać sobie o pewnych rzeczach.
Ale zanim do tego dojdziemy, zobaczmy, jak tam nasza waga. Dobra. Czyli w sumie będą tu 3 kule armatnie. Dobra, zobaczmy. Jeszcze za mało. Kurczę, to ile Torin musi ważyć? Przecież taka jedna kula armatnia już musi być nieźle ciężka. Już są 3. Ale myślę, że jedna więcej powinna mi dać radę. I już się przesunę. Bo może być tak, że jak się ma za dużo kul, no to oczywiście waga się przeciąża. A po co mam tu stać, skoro... Nie no, tak pamiętam, że chyba były 4, więc na razie wezmę tą jedną. I zobaczymy, czy się myliłam, czy nie. Okej. Tak, jak widzicie, ta kraina już ma dużo backtrackingu. A to dopiero początek. <laughs> Nie, naprawdę nie wiem, ile mi ta kraina zajmie, bo jest czasochłonna, ale niestety... Jest! I słyszycie ten dźwięk? Jakby coś się otwarło i wysunęło. Więc zobaczmy, co to takiego. W związku z tym musimy się obciążyć. Jak? Oczywiście kulą armatnią. I przechodzimy do mniej przyjemnej części. No, jakaś masakra. Klucz. O, trochę zardzewiały, ale raczej się nada. I znowu, czemu tutaj jest on zielony, a tam jest srebrny? Tak samo jak z nożem. I don't get it.